Ja tylko chcę przypomnieć, że jeśli chodzi o sprawę związaną z dalszą przyszłością zakładów Anwil we Włocławku, które są, jak wiemy, najistotniejszym i najważniejszym zakładem nie tylko w mieście, podjęliśmy wspólne działania, wszyscy parlamentarzyści opcji rządzącej, zarówno Platformy Obywatelskiej, jak i Polskiego Stronnictwa Ludowego, iż będziemy monitorować ten proces. Ja chcę przypomnieć, że Anwil jest częścią PKN Orlen, że PKN Orlen ma większość udziałów w Anwilu, ponad 85%, 5% to tylko skarb państwa. I dlatego też, tak jak mówię, wspólnie podejmujemy działania, spotykając się z przedstawicielami zakładu, a szczególnie ze związkami zawodowymi, które informują nas o swoim stanowisku. My natomiast podejmowaliśmy rozmowy z ministrem Gradem 2 tygodnie temu, w grudniu odbyło się, może nawet już dłużej, spotkanie z panem ministrem Gradem, na której obecni byli zarówno posłowie, jak i senatorowie z Włocławka i nie tylko, gdzie pan minister Grad zobowiązał się do tego, iż w najbliższym czasie przedstawi informację o sytuacji ekonomicznej Anwilu i również zobowiązał się, to właściwie wyszedł z inicjatywą spotkania we Włocławku z przedstawicielami załogi i w tej chwili jako przewodnicząca Platformy Obywatelskiej w Włocławku organizuje takie spotkanie. Chcę jeszcze jasno podkreślić, że nasze działania parlamentarzystów Platformy, zarówno posłów i senatorów, są działaniami spójnymi. Chodzi nam wszystkim o to, aby stworzyć takie warunki, aby Anwil mógł rozwijać się jak najlepiej, aby rzeczywiście albo skupić wokół Anwilu inne zakłady wielkiej chemii, aby zjednoczyć te działania, albo znaleźć dla Anwilu inwestora strategicznego, dla którego ten zakład byłby priorytetowym. I co do tego wszyscy parlamentarzyści Platformy mają takie samo zdanie, że dla nas najistotniejsze jest to, aby stworzyć takie warunki, aby Anwil rozwijał się optymalnie. I ja rozumiem posłów opozycji, bo taka ich rola, żeby krytykować to, co my robimy, albo wkładać, że tak powiem, rękę tam, gdzie nie powinno. No, ale wtedy dobrze by było, żeby samemu było się w porządku, a tak nie jest, więc ja rozumiem, że dla pana posła Zbonikowskiego w tej chwili jest to być albo nie być, zaistnieć merytorycznie, bo jak wiemy, ostatnie jego działania były pozamerytoryczne, więc rozumiem, <laughs> że podejmuje inne działania. No cóż, należy mu tylko współczuć. Chcę powiedzieć, że w poniedziałek o godzinie 13 odbędzie się spotkanie parlamentarzystów z przedstawicielami zarządu Anwilu i związków zawodowych i będziemy określać nasze wspólne dalsze działania w tej sprawie. Jedno jest, co już nam się udało wypracować, że rzeczywiście wszystkim nam chodzi o to samo i nie ma tutaj między nami żadnych konfliktów.